Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem. Emocje, uczucia sobie zrobimy, lustro tej osoby, o której myślicie, z którą nie macie kontaktu lub bodajże macie, tylko słaby. Także skupcie się dobrze, lecimy sobie. Najpierw sobie zrobimy uczucia, emocje tej osoby wobec Was. Jakie ta osoba wobec Was ma uczucia? Dobra. Uczucia tej osoby. Sobie dopowiemy, czy to jest zakończenie całkowite, czy to jest zawieszenie na razie. Nie, zawieszenie. Macie szczęście. Więc teraz tak, jakie są uczucia wobec Was tej osoby? Najpierw zacznijmy od uczuć, potem sobie dopowiemy emocje tej osoby. Uczucia są, słuchajcie kochani, osoby, które pytacie, mieszane. Czyli jeżeli tutaj jest, zobaczcie w karcie zawieszenie, o, to musieliście się pokłócić, albo tu jest osoba trzecia, ja sobie dopowiemy, ale pewnie tak. Doszło jakieś tutaj, czuć taką energię, wiecie, tak, osoba trzecia mogła namieszać, mogliście się po prostu źle zrozumieć i po prostu mogliście, to wszystko się mogło ochłodzić, ostudzić emocje, uczucia, wszystko tak w jednym. Mogliście się odsunąć od siebie. To jest taka jakby, to samo za siebie mówi. Miłość tutaj jest, tak, są uczucia, ale są po prostu emocje, słabe uczucia, tak. Czyli tak jak mówię, osoba trzecia, źle dopowiedziane zdania, słowa dobrane, foch, ciche dni, milczenie, stop, tak. No i co? No i ta osoba myśli, ta osoba jest w trakcie myślenia lub wy, zależy od sytuacji, bo tu są różne grupy, się określają, w trakcie myślenia, co dalej zrobić z tą relacją. Czy ją zakończyć po prostu, czy po prostu walczyć o nią, dalej ją naprawiać i iść na jakiś kompromis, czy coś takiego. No jeżeli chodzi o uczucia tej osoby do Was, no to są mieszane, to są takie jakby mieszanka wybuchowa, emocje, tak, są jakieś takie, wobec Was jest miłość, ale też jest dużo złości, żalu, bólu i ta osoba się zamknęła na chwilę, zamknęła się na chwilę w sobie i myśli, albo jak z Wami porozmawiać i co dalej w tej sytuacji zrobić. Tutaj tylko Was, powiem Wam szczerze, ratuje szczera rozmowa, co ją zabolało, po prostu słuchaj, nie podoba mi się to i to, fajnie jakby to i to się zmieniło, co Tobie się nie podoba. Taka, wiecie, komunikacja, bo tu brakuje, widać, czuć tu nawet taką zimny, taki lód, tak, skałę, lód. Jest też miłość widać, ale czuć to z takim lodem u Was, taką skałę, co nie? I po prostu to trzeba zburzyć. Jeżeli chodzi o emocje do Was. Zobaczymy sobie, przyjrzymy sobie emocje. Ta osoba jest strasznie, słuchajcie, uczuciowa. Ta uczucia po prostu kryje wobec Was, tak? Że na przykład jej to nie boli. A co tam możesz wiedzieć, mi to tam nie boli, mam to gdzieś. Nie ma gdzieś, bo jest uczuciowa, wrażliwa osoba, tak samo jak Wy. Także dobierajcie odpowiednio słowa, szczera rozmowa i powinno wszystko wrócić do normy. Jeżeli chodzi o emocje tej osoby wobec Was, zaraz sobie przyjrzymy emocje teraz. Emocje wobec Was. No emocje, zobaczcie, są, jest miłość, jest poważnie, tak, tylko stabilnie, tylko po prostu są takie emocjonalne dołki, tak, których trzeba się podnieść. Musicie to zrobić, bo inaczej to Wam się rozwali, rozleci. O, zobaczcie, znowu jest, widzicie? Znowu to samo, czyli jest, to powiemy, co to będzie. Tak, czyli zobaczcie, to było w uczuciach było zawieszenie, tak? Czyli zawieszenie, ciche dni i tak dalej. Jeżeli tego nie skończycie, to będziecie dalej w tym tkwili, to się będzie prostować, ale emocje, wszystko będzie rosło i to się Wam rozleci. Także szczera rozmowa, musicie być odpowiedzialni za to, co pamiętajcie o swoicie, szczera rozmowa, jakiś kompromis, coś i to wróci do normy. Tak jak mówię, no zobaczcie, można to wyprostować, tylko trzeba po prostu chcieć to wyprostować. Uczucia są po prostu potężne, ale wygasają, tak? Jeżeli chodzi o emocje, no to też różne są tutaj, tak samo jak w uczuciach było, że są mieszane, no ma prawo być mieszane, jeżeli było, zobaczcie, w zawieszeniu coś, tak, ktoś mieszał lub wy się pokłóciliście, zobaczcie, to może grozić zakończeniem lub dalej milczeniem, tak, lub wyprostowaniem. To zależy teraz od Was, jak to pociągniecie dalej, czy będziecie chcieli to wyprostować, czy to po prostu zakończyć, bo to jest do wyprostowania, tylko trzeba chcieć, tak. No tak jak mówię, uczucia, emocje ma poważne, stabilne ta osoba wobec Was. Ta osoba jest ogólnie stabilna emocjonalnie, tylko czasami ma taki, wiecie, dołek, tak jak Wy tutaj widać. Że jak się pokłócicie, to upartość wasza, nie? Upartość, upartość i to Was właśnie, kochani, gubi i będzie gubiło. Także co? Jeszcze tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć!